Później.
Cześć, Wiki Okoń do kanału Najlepsza Polska Dziennikarka. Jesteśmy na gali High League. Jest z nami Denis, cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Jak się czujesz? Czy zaskoczył cię czymś Alan?
Nie, nie zaskoczy mnie niczym i tak jak mówiłem na poprzednich wywiadach, walczyłem sam ze sobą, nie z Alanem, miałem, yy, byłem chory na koronawirusa, yy, cięż, ciężka choroba, zdychałem trzy tygodnie, leżałem dwa tygodnie w łóżku, nieprzygotowany byłem kondycyjnie w ogóle, szefowie mogą potwierdzić, federacja może potwierdzić, tak samo ludzie, którzy kręcili ze mną filmiki z fan sportu, też potwierdzam, przyjeżdżali, widzieli, że po tarczach, po dwóch, trzech kombinacjach puchłem, płuca mam do tej pory nieogarnięte, muszę się z tego dobrze wyleczyć, bo naprawdę tak jak nie wierzyłem w tą chorobę, tak teraz wierzę.
Czy myślisz, że gdyby walka nie miała zasad, tylko byłaby na przykład na ulicy, to zakończyłby się szybciej?
No tak jak padł po pierwszym ciosie, po pierwszym ciosie już bym dalej go dokończył, tak? Ostatni raz mogę oficjalnie powiedzieć, że ostatni raz zgodziłem się na duże rękawice. Miała być walka na piąstkówki. Parę dni przed tym dowiedziałem się, że to będą duże rękawice. Jak już się ubrałem, mówię, nie no kurwa, takie gąbki, że masakra, jak, jak jakaś baba, kurwa, masakra.
Ograniczały ruchy?
Strasznie, strasznie było mi niewygodnie, spadały mi. Niezadowolony jestem z tego.
A jak oceniasz samą galę? To wejście do oktagonu, emocje?
Coś pięknego, coś niesamowitego. Pierwszy raz w takiej dużej federacji biorę udział. Tyle, tyle ludzi, grubo, fajnie było.
Teraz odpoczynek, czy znowu treningi?
Nie, za dwa miesiące walczę w nowej federacji. Yy, będzie nowa, nowa federacja, będę walczył z topowym zawodnikiem K jeden w Polsce, też ciężkim. Także od środy wracam na treningi i zapierdalam.
A myślisz, że jeszcze może zobaczymy ciebie w High League?
Tak, mam kontrakt na trzy walki. To już tam jak będą niedługo rozmowy, także będzie na pewno jakaś fajna walka.
A jak z waszym konfliktem? Czy jest zakończony?
Nie, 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 ja nie jestem taką osobą, ja jestem osobą honorową, ja z kimś się nie lubię, z kimś się wyzywam, jeszcze mnie obrażał od szmat, od, od pedałów. Ja nie byłbym w stanie mu podać ręki.
A jak uważasz, czy wczoraj to twoje zachowanie było faktycznie niesportowe, czy jednak Alan cię prowokował?
Niesportowe jest to, stoimy face to face, no to patrzymy się na siebie i tyle. On podchodzi, nafukany chyba mefedron, nie wiem czym taki pospinę, może to ze stresu, podchodzi i mnie dotyka głową. No to, to taki, taki, taki odruch bezwarunkowy. To nie było zamierzone.
A czy w oktagonie słyszałeś ten doping, czy jednak byłeś tak skupiony na walce, że nie słychać tego?
Słyszałem tylko swój narożnik.
A czy odczuwasz te uderzenia Alana, czy jak po sparingu?
Nie, w ogóle nie odczuwam jego ciosów. Tak jak, jakby mnie, nie wiem, jakby mnie kobieta uderzyła.
Mocne słowa. A czy oglądałeś jeszcze jakieś walki?
Yy, nie, nie. Chyba tam lekcji przez chwilę oglądałem, jak walczyła z Fagatą. Tam ułamek sekundy może.
Okej, a czy generalnie wcześniej, zanim dowiedziałeś się, że będziesz tutaj walczył, to interesowałeś się tymi galami freak fightowymi, czy dopiero jak narodził się ten konflikt z Alanem, to się jakby zainteresowałeś tym tematem?
Nie, oglądałem, wykupowałem sobie Fame M M A, High League'a też wykupiłem. Fajne, śmieszne walki.
A jakby ktoś cię postawił w takiej sytuacji, w jakiej był, ta- był Tarzan, zgodziłbyś się na walkę, kiedy ktoś mu tak naprawdę trzy dni przed galą pyta, czy chcesz walczyć?
Jak najbardziej.
A czy jest jakiś przeciwnik, z którym nie chciałbyś, w sensie typ przeciwnika, z którym na pewno byś nie podjął walki?
Z każdym walkę podjął.
Okej, na, na każdych zasadach, czy już oprócz tych rękawic?
Na każdych zasadach oprócz rękawic, dokładnie.
A jesteś nowy tutaj, powiedzmy, w tym otoczeniu. Czy, co cię tutaj najbardziej pozytywnie zaskoczyło, a co negatywnie?
Pozytywnie zaskoczyli mnie widzowie, jak mnie zajebiście odebrali. Mam, mam naprawdę multum komentarzy pozytywnych. Też mnie za, za co mnie zaskoczyło, nic mnie nie zaskoczyło. Negatywnie.
Negatywnie nic. Twoja popularność w ostatnim czasie wzrosła. Odczuwasz to na Instagramie?
Odczuwam to strasznie na Instagramie, a jeszcze bardziej odczuwam to na żywo. Co chwilę zdjęcia, wywiady i tak dalej.
A czy w czymś poza M M A możemy cię w tym roku zobaczyć? Szykujesz jakieś projekty?
Tak, za dwa miesiące zobaczycie mnie w walce w K jeden.
A poza sportami? Coś się szykuje?
Yy, nie, chyba nie.
To dziękuję bardzo za wywiad. Gratuluję wygranej. Dzięki.
Dzięki bardzo.